Nazywam się Edyta Bik, jestem prezesem Stowarzyszenia Zawsze Dziecko, które działa przy Zespole Szkół Specjalnych w Kędzierzynie-Koźlu. Tym razem to stowarzyszenie jest organizatorem imprezy dla trzech kłodnickich placówek oświatowych, to znaczy Zespołu Szkół Specjalnych, Szkoły Podstawowej nr 15 i Przedszkola nr 17. Impreza nosi nazwę Dzień Świętego Marcina jako Dzień Kultury i Historii Lokalnej. Nasza impreza ma taki przebieg, a mianowicie w szkole numer 15 witamy przybyłych gości. Potem małe wprowadzenie kulturalne, przed nami wystąpią dzieci. Później naszą tradycją jest, że dzieciaki bardzo pracowite pasujemy na rycerzy i damy, na rycerzy świętego Marcina i damy świętej Elżbiety. Potem tradycyjnym pochodem z lampionami przejdziemy do Zespołu Szkół Specjalnych. Tam też zgodnie z naszą tradycją odbędą się występy lokalnych pasjonatów. I tym razem wystąpi grupa rekonstrukcji historycznych Wiwern i garnizonu von Lattorf. Potem wszystkich zapraszamy serdecznie oczywiście na rogale świętomarcińskie, na zupę z dyni, na degustację wytworów, wypieków, przetworów podopiecznych stowarzyszenia, czyli w większości dzieciaków Zespołu Szkół Specjalnych w Kędzierzynie-Koźlu.